Pięć rzeczy, o których warto pamiętać, jadąc do Włoch. Coperto to opłata za nakrycie stołu w restauracji, czyli chleb, serwetki, obsługę, grissini. Mniej więcej cena waha się od 1 do 3 euro, tak średnio od osoby. Musicie to koniecznie wliczyć do ceny waszego obiadu czy kolacji. Tassa di soggiorno to po prostu podatek turystyczny, który płaci się w hotelu za osobę, za noc. I cena może wahać się od 1 euro do 2 euro, 3 euro, a ostatnio w Rzymie płacimy 10 euro za osobę za dobę. Czyli oprócz ceny hotelu musicie doliczyć też tą tassę di soggiorno. Latem koniecznie rezerwujcie i szukajcie hoteli z klimatyzacją i z parkingiem. We Włoszech w okresie letnim jest naprawdę bardzo gorąco i bez klimatyzacji może być ciężko. Natomiast jeśli chodzi o parkingi, to pamiętajcie, że w wielu miastach są one bardzo drogie i jest ich niewiele. Dlatego warto jest mieć taki parking już wliczony w hotelu. Pamiętajcie, że we Włoszech restauracje i lokale mają swoje określone godziny otwarcia. Jeśli chodzi o obiady, od 12 do 14:30, a jeśli chodzi o kolację, od 19 do 22, 23 w miejscach turystycznych. Między tymi godzinami bardzo możliwe, że restauracje będą zamknięte. To samo jeśli chodzi o sklepy. W wielu miasteczkach mniejsze sklepy, takie lokalne, są zamknięte na tak zwaną siestę, czyli od godziny 12:30 do godziny wielokrotnie nawet 16. Więc w tych godzinach bardzo prawdopodobne, że nie znajdziecie otwartych sklepów. No chyba że są to większe supermarkety albo centra handlowe, bo te są otwarte nawet w każdą niedzielę i święta. To tyle. Jeśli szukasz więcej informacji o Włoszech, zaobserwuj po więcej i oczywiście zapisz tego reelsa na później.